Szanowni Państwo, okres wakacyjny niestety dobiegł już końca. Chciałbym więc serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy wzięli aktywny udział w mojej wakacyjnej akcji z przymrużeniem oka SuperSonik w podróży i nadesłali fotografie z różnych ciekawych, a nieraz nawet bardzo odległych miejsc. Jest mi niezmiernie miło, że dzięki Państwa inicjatywie i kreatywności mogłem być niemal na całym świecie, od Kielc, Mikołajek po Czarnogórę, Szwecję i Królestwo Bahrajnu. Jednocześnie nadal zachęcam do przesyłania fotografii do końca września, co będzie stanowiło miły akcent na czas kończących się wakacji akademickich. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za wzięcie udziału i zapraszam do śledzenia aktualności na mojej stronie internetowej, gdzie znajdą Państwo najważniejsze informacje o bieżących pracach Parlamentu Europejskiego, jak również i mojej działalności. Polecam także mój profil na Facebooku, gdzie nadal trwa akcja Stary Kraków na fotografiach, w której pragnę podzielić się z Państwem moim zbiorem zdjęć przedstawiających Kraków kilkadziesiąt lat temu. Zachęcam do oglądania, wspominania i komentowania.